Witam serdecznie, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego tank models kropka p l. Witam swoich subskrybentów, wspierających, jak i również podglądaczy, których oczywiście zapraszam do subowania mojego kanału. Jeżeli ta robota, którą robię, podoba Wam się, dajcie mi suba, kliknijcie dzwonek, lajkujcie, komentujcie. A bohaterem dzisiejszego odcinka będzie, no już sami dobrze widzicie, <clears throat> jest to najnowszy model Focke-Wulfa sto dziewięćdziesiąt D dziewięć Jabo, jak i Sturm od polskiej firmy I B G. Już powiem Wam, pogubiłem się trochę, który to jest Focke-Wulf Dora od I B G, ale już tych modeli trochę wyszło. Dzisiejszy model jest dość ciekawy, ponieważ jest to model, powiem Wam, prototypowy nawet chyba. Tych modeli niewiele wyprodukowano. A mianowicie chodzi o to, że poza uzbrojeniem pokładowym, czyli karabiny działka, ten Focke-Wulf był uzbrojony również w wyrzutniki małych rakiet. Jest to Focke-Wulf do zwalczania nalotów bombowców, krótko mówiąc, które robiły naloty i bombardowały trzecią Rzeszę. I tutaj po prostu jako osłona. Ile tych modeli było, tego na chwilę obecną chyba nikt nie wie. Ze względu na to, że są to produkcje modeli tuż przed końcem wojny. Tak prezentuje się pudełko. Tutaj mamy z boku modele, które się pojawiły. Ja jestem fanem Focke-Wulfa D piętnaście, torpedowca. Tutaj mamy, producent nam zaznaczył trzy malowania tego modelu. I myślę, że najwyższa pora teraz zajrzeć do pudełka, co w środku jest. No to mamy standardowego formatu od I B G instrukcję oraz bardzo ładnie popakowane w jednorazowe torebki, hmm, szkoda, elementy do Focke-Wulfa. Na chwilę obecną sobie odsuwam i skupię się na instrukcji. <clears throat> Bardzo fajny format tej instrukcji jest, mi się on bardzo podoba. No i tutaj mamy taką mini monografię Focke-Wulfów sto dziewięćdziesiąt D. Teraz co tu mamy? Mamy w języku angielskim, w języku polskim. Mamy również wykazane właśnie, kto był projektantem. Jest to pan Przemysław Głogowski.
Mamy również oczywiście numer katalogowy, no i oczywiście skala. Skala królewska jeden siedemdziesiąt dwa. Na drugiej stronie wykaz zawartości pudełka z zaznaczeniem, których ramek mamy dwie. I tu powiem Wam, <clears throat> powinno być, powinno nas coś zaskoczyć. Tak, ramka J i ramka M. Tu mamy dół, a tu mamy dwa rodzaje skrzydeł, jeżeli chodzi górnych skrzydeł, jeżeli chodzi o tą wersję właśnie y, samolotu. Mamy też bombę, mamy ramki z dwoma mm, osłonami góry kadłuba, czyli tego, co się y, ta y, płyta, która znajduje się między śmigiełkiem a kokpitem, kabiną dokładnie. Mamy tutaj od razu już pokazane tak malowanie bomby, jak i również mamy, bo tu chodzi o szturm, tak? To jest jedna, jedna z opcji tego modelu. I mamy również drugą opcję, możliwość wykonania modelu właśnie z wyrzutniami i samymi rakietami do zwalczania. Myślę, że to będzie dość ciekawa wersja. No i kolejne etapy sklejania, malowania, znowu sklejania, to już od Was zależy, jak to będziecie robili. Model nie należy do prostych, ale też nie jest super trudnym. Ja w tej chwili specjalnie dla Was kleję model Stuga od trójki, od Mini Artu i troszeczkę coś powiem niedługo na temat tego samego modelu. No tu w każdym razie mamy kolejne etapy sklejania i oczywiście mamy też warianty, bo chciałbym tutaj właśnie zerknąć na jedną rzecz, a mianowicie właśnie na te skrzydła. Czy tu jest uwzględnione, czy jest to pokazane właśnie, których skrzydeł powinniśmy używać, bo tutaj mamy skrzydła J jeden, J dwa i czy to po prostu wy wykorzystujemy tylko te skrzydła, czy również inne? Znaczy mówię o górze skrzydeł, tak? A no na to wychodzi, że używamy tych skrzydeł J jeden, J dwa, to znaczy ramka J i sobie zobaczymy. No i tutaj mamy właśnie pokazane podłączenie właśnie tutaj wyrzutni rakiet, czyli wyrzutni razem z rakietami, jak i również możliwość podłączenia powinno być bomby, tak? Ale właśnie tutaj nie widzę tego elementu.
Gdzieś to pominąłem, no bo ta bomba po coś jest, tak? Aha, tu mamy. Bardzo proszę, tu mamy wykonaj dla schematu malowania numer trzy. O, bardzo proszę, tu mamy, czyli schemat numer trzy, czyli mamy ten. Tu mamy właśnie pokazany Focke-Wulf z podwieszoną bombą. I to mamy schemat trzy. Reklama elementów żywicznych do Focke-Wulfa, I B G dla I B G, oznaczenia, no i rodzaje malowań. I to jest model, opcja malowanie pierwsze, czyli opcja pierwsza. I ten model, aha, i opcja dwójka też ma, posłuchajcie, bo to dopiero widać od spodu, jak się poka- pokazuje model. Jak patrzymy na profil modelu, to nie widzimy tutaj zaznaczonego wyrzutników rakiet, tylko mamy widoczny zbiornik dodatkowy paliwa. Czyli to są dwie opcje do rakietowego, a tutaj do bombowego, czyli do szturmowego. Bardzo ciekawe jest malowanie. Tu trzeba zwrócić uwagę, od spodu jest aż trójkolorowy. I co tutaj też jest nie, też ciekawe malowanie ma ten Focke-Wulf. No ale teraz póki co lecimy z elementami. No i teraz należy zmienić scenografię. Standardowy zestaw, ten od spodu kalkomanii do wszystkich wersji Focke-Wulfów sto dziewięćdziesiąt D, czyli Dora. Nowością jest ten dodatek jedynie, to jest właśnie tylko i wyłącznie jako Jabo i Szturm, czyli numer pięćset czterdzieści cztery katalogowy, pod takim ukrywa się ten model. Tu niestety z drugiej strony widzimy zestaw blaszek, ale posłuchajcie, zrobiłem wszystkie unboxingi Focke-Wulfów od I B G, więc wpiszcie sobie Focke-Wulf D, Focke-Wulf sto dziewięćdziesiąt D i będziecie mieli wszystkie do tej pory ukazujące się modele. No i tu mamy właśnie zestaw blaszek standardowy. No i lecimy po kolei. Proszę bardzo, to jest ramka z tworzywa przezroczystego z oszkleniem i tu sobie wybieramy tak samo oszklenie względem y, opcji wersji, którą mamy zamiar wykonać. Mogą się właśnie one, zwróćcie uwagę, jedno jest w półwypukłe, drugie jest bardzo krótki ten tył, znaczy w sensie niski, drugi jest tutaj bardziej wypuklony na głowę pilota.
I to jeżeli chodzi o oszklenie. Te ramki tak samo y, są we wszystkich y, wersjach y, D dziewięć, D, inaczej Focke-Wulfa Dora od I B G. Tak samo wspólna ramka, super, że jest otwierana. Wspólna ramka dla wszystkich Focke-Wulfów, więc tutaj ja pobieżnie Wam przelecę. To jest ramka A i ona tak się prezentuje. Te części są naprawdę bardzo ładnie wykonane, rewelacyjny detal. Tu sobie luknijcie chociażby na deskę rozdzielczą. Tu mamy wszystkie wersje osłon śmigła. W zależności wybieramy tak samo od wersji. Jest tego trochę do sklejania. Kolejna ramka z kadłubem. Również wielokrotnie pokazywana przeze mnie, więc tutaj nie będę bardzo się skupiał na niej. Detal jest wyśmienity. Wiele osób, które po prostu skleiły ten model, trochę musiały się napracować. Nie można tego ukrywać, ale jak widzicie, tutaj wlot powietrza mamy po prawej stronie, ale jeżeli chodzi o detal, jest on rewelacyjny. I tak prezentuje się kadłub. Zaznaczę, że niestety nie jest to model dla osób, które mają zamiar rozpocząć przygodę. Raczej bym nie, nie sugerował takiego modelu. I co tutaj mamy? Kolejną ramkę. Elementy, yy, posłuchajcie, powiązane z silnikiem. Tu można zrobić kompletnie, yy, kompletny praktycznie silnik. I to się nazywa ramka, jest Z. I tu jest sporo elementów właśnie związanych z silnikiem. Dokładnie ta ramka występuje we wszystkich wersjach wydanych Focke-Wulfów przez I B G. Kolejna wspólna ramka z elementami podwozia, kabiny, osłony silnika, ramka B.
Tutaj, jeżeli chodzi o I B G, to można tylko i wyłącznie wychwalać. Jeżeli chodzi o samoloty, e, po prostu robią to e, rewelacyjnie i z tym, że to nie tak jak mówię, raczej bym, e, jeżeli ktoś nie sklejał dawno modeli, no to bym tak troszeczkę e, zastanowił się na jego miejscu, czy bym się porywał e, po powrocie do modelarstwa. No i właśnie, <clears throat> to jest ta ramka nowa. E, zaraz sobie porównamy z ramką standardową, jaka jest dodawana właśnie do e, modeli. To jest standardowe skrzydło, może jednak wyjmę. To jest właśnie standardowe skrzydło. Inne podziały są tutaj zupełnie blach, czy inne, zaraz patrzę, różnią się. Tu troszeczkę zaszły zmiany. Proszę bardzo, to jest to nowe skrzydło, a tu jest standardowe do D dziewięć, które nie były wersjami, powiedzmy, takimi standardowymi wersjami. I tu mamy tak samo. I na ramce, ramka M to jest ramka nowa i tu mamy właśnie uchwyty do rakietek. Tak prezentują się. I to jest właśnie ta nowa ramka dla tej wersji e, samolotu. Jeżeli z, ogląda ten unboxing osoba, która zna się na Focke-Wulfach, to fajnie by było, gdyby troszeczkę wrzucił coś od siebie. I również tutaj właśnie jest nowa ramka, e, która zawiera e, uchwyty do e, bomb. Jak i również e, tu mamy właśnie uchwyty, które montujemy pod skrzydłem e, lub pod kadłubem i mamy właśnie bomby oraz zbiornik z paliwem. Bardzo ciekawa ramka, nowa ramka, to jest e, ramka C, e, której nie pamiętam, żeby była do tej pory dodawana do Focke-Wulfa. Jeżeli była, przypomnijcie mi, który to unboxing. No i powiem Wam, standardowa ramka z dodatkami, właśnie z tymi maskami, które sobie wybieramy do wersji w zależności. Obie są podpisane jako to jest ramka jedna, to jest S, druga P i jest delikatna różnica między tymi maskami.
A tu mamy trzecią maskę, tak się prezentującą. Łopat, śmigło z łopatą, wlot powietrza i standardowe, standardowa ramka K, która właśnie do wszystkich D dziewięć były dodawane. No i posłuchajcie, to jest na dzisiaj to wszystko. Ciekaw jestem, czy pamiętacie, ile już modeli Focke-Wulfa D, czyli Dora, wydało I B G. Co sądzicie na temat modeli właśnie całej serii tej D, D, Focke-Wulfów D? Jakie macie wrażenia? Co sądzicie w ogóle o, jeżeli ktoś sklejał oczywiście, to fajnie by było, żeby ktoś coś powiedział na ten temat. To chciałbym, żeby po prostu osoba zewnętrzna powiedziała coś na ten temat, niekoniecznie ja. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. E, oczywiście model dostępny jest u mnie w sklepie. Link znajdziecie w opisie. Dzięki serdeczne, pozdrawiam Was, cześć.